Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj zapraszam na moje pierwsze wrażenia związane z ATIV S. Trochę późno, ale fakt jest też taki, że z urządzenia jednak muszę korzystać intensywnie, czyli muszę włożyć moją drugą kartę, gdzie mam telefony, gdzie często rozmawiam, gdzie mam duży pakiet internetowy, żeby z niego korzystać i tak dalej, i tak dalej. Więc kupowanie jakby osobnej karty nie ma tutaj sensu, ale musimy sobie jakby te pierwsze wrażenia podzielić na kilka części, bo tak naprawdę ja się uczę tego systemu. To po pierwsze i wiele osób może być o wiele bardziej, na pewno jest wiele bardziej zaawansowana niż ja, jeśli chodzi o Windows Phone. I teraz tak, podzielimy sobie to na kilka części. Jeśli chodzi o samo, jakby sam wygląd urządzenia, no to oczywiście jest tu kilka plusów, kilka minusów. Urządzenie, fakt, że trafia do mnie później też niż pojawiło się na rynku, więc już jakiś czas jest. Z drugiej strony ono samo też pojawiło się później niż jakby, nie wiem, protoplasta tego urządzenia, czyli Note 2, bo trzeba tak przyznać, że to urządzenie tak wygląda właśnie i zarówno jeśli chodzi o ramkę, przód, poza zmienionymi przyciskami oczywiście, no i no, tak to wygląda. Telefon może się podobać, bo naprawdę bardzo fajnie wygląda. Moi znajomi mówią, że jest bardzo ciekawy, poza powiedzmy ramką, która no już troszkę się przejadła ze względu na to, że mamy Note'a 2 już bardzo długo na rynku, mamy przecież Note'a 3 i czekamy na Note'a 4 tak naprawdę. Ale faktycznie urządzenie, no powiedzmy, dobrze leży w dłoni, nie ma tu jakby z tym większego problemu. Jest w pełni obsługiwalne jedną ręką na pewno. I tak, to co cieszy w porównaniu do zmian na przykład z Androida, no to to, że mamy dodatkowy przycisk tutaj dedykowany do aparatu właśnie, no to jest wielki plus, bo możemy sobie bardzo szybko właśnie włączyć kamerę w ten sposób i już mamy dostępny aparat. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Z drugiej strony jednak niestety, biorąc pod uwagę to, że ja jestem przyzwyczajony i wychowany tak naprawdę na Androidzie od tych paru lat, no to odwrotna kolejność tutaj jakby wstecz, a tutaj wyszukiwanie i tutaj oczywiście Bing, jeśli chodzi o odwrotność klawiszy, no to strasznie myląca z tego względu, nie że złe rozwiązanie, tylko strasznie mylące dla mnie. Więc osoby, które po prostu by startowały z Windows Phone'em, no to oczywiście no to jest jakby kwestia do przyzwyczajenia, tak samo dla mnie zresztą. No i tak.
Oczywiście nie ma tutaj czegoś takiego, że urządzenie jest jakby, nie wiem, no nieużywalne, czy po prostu niekonfigurowalne, tak? Ja wielokrotnie tak mówiłem, że Windows Phone pod tym względem no gorzej wypada, tak dalej. No faktycznie tych aplikacji jest mniej, zdecydowanie mniej niż w Androidzie. Chociaż bierzmy pod uwagę to, że w Androidzie dużo aplikacji w Google Play to jest tak naprawdę chłam. To są aplikacje, które, nie wiem, są sztucznie zrobione i są kopią, wierutnymi kopiami właściwie innych jakby rozwiązań, więc są bezsensowne. Co nie zmienia faktu, że rzeczywiście no jest tego mniej tutaj, ale oczywiście można to sobie fajnie tutaj skonfigurować. I teraz tak, no ja już jakoś tutaj sobie podzieliłem ten swój ekran, dodałem sobie jakieś tutaj kafelki, sam się tego tak naprawdę <laughs> uczyłem od zera, dodawałem sobie te aplikacje. Faktycznie nie potrafię zrozumieć troszkę systemu jakby multitasking, który tutaj mamy, no bo tak, no przytrzymuję sobie wstecz, mam jakieś aplikacje, które miałem otwarte, ostatnio otwarte, no ale czy ja to mogę jakoś usunąć, swipenąć? Nie wiem, nie jest to jakoś tak super intuicyjne, no i no powiedzmy, że okej, mogę się przełączyć konkretnie na jakąś aplikację, ale czy mogę to jakoś usunąć? No nie wiem, szczerze powiedziawszy, tutaj od razu się przełączam do Binga, tutaj dwukrotne naciśnięcie, długie przytrzymanie powoduje jakby włączenie tutaj systemu mowy, którego nie chcę nawet włączać. Po prostu no, inaczej troszkę to wygląda. Nie zmienia to jednak faktu, że naprawdę po pierwszym włączeniu jakby urządzenia strasznie szybko to działa, naprawdę, i przewijanie tych poszczególnych elementów i te same jakby, nie wiem, animacje, otwarcia tego wszystkiego, no to bardzo ładnie wygląda. Oczywiście jest to troszkę inaczej zrobione z tego względu, że są dłuższe animacje, które powodują, że mamy jakby wrażenie, że to wszystko płynniej działa, ale z drugiej strony jakby czas uruchomienia samej aplikacji nie jest jakoś zdecydowanie szybszy. Więc pod tym względem jest to tak naprawdę właśnie no, rozwiązanie takie, no, takie półśrodek tak naprawdę. Oczywiście mamy parę aplikacji od Samsunga typowo, jaki tam chat-ony, właśnie tutaj ten Now, gdzie możemy sobie dodawać jakieś te właśnie serwisy społecznościowe, pogodę, waluty i tak dalej. No jest tego troszkę. Nie zmienia to faktu, że bardzo fajnie tutaj się jakby przypina te kafelki i można sobie je tutaj, że tak powiem, organizować. To też jest całkiem fajne rozwiązanie, no bo faktycznie nie było na przykład tego kafelka, gdzie mamy tutaj dostęp do tych wszystkich jakby przełączników. Można sobie to zainstalować, działa to ok. Brakuje paska powiadomień. Ok, tutaj wysuwa pasek, który mamy.
No ale nic więcej nie możemy zrobić, chyba że są jakieś tutaj kombinacje, których ja po prostu nie wiem. Kompletnie niewykorzystana jakby, nie wiem, funkcjonalność przewijania w lewo. Ok, w prawo przewijamy sobie i mamy tutaj te aplikacje, wszystkie nasze ustawienia, po których też troszkę pochodziłem. Ok, one są tak fajnie jakoś tam posegregowane też na takie jakby troszkę kategorie, czyli mamy ten aplikację i system. Możemy sobie tutaj to jakby dzielić, konfigurować i szkoda, że to jest już jakby dalej nie jest podzielone na jakieś konkretne segmenty, z tego względu, że no łatwiej by się z tego korzystało zdecydowanie. I tak, faktycznie to, czego na przykład dla mnie jakby dyskwalifikacją jest oczywiście, ale to ze względu jakby znowu na przyzwyczajenie do Androida, jest to, że włączam urządzenie, ok, mam Hotmaila, więc mogłem się zalogować jakby już na swoje konto, nie musiałem od nowa wszystkiego tworzyć, ok. No ale tak, powiedzmy, że z Twitterem czy Facebookiem nie ma jakby większego problemu jakiegoś. No ale tak, kontaktów do dzisiaj nie mam, tak, bo szczerze powiedziawszy nawet nie chciałem, nie synchronizowałem tego, więc rozumiem, że można sobie to jakoś tutaj synchronizować, ale no, na karcie SIM nie mam kontaktu, więc znowu muszę jakoś tutaj kombinować. Samych aplikacji, które są jakby związane z Google, czyli jeżeli przejdziemy sobie tutaj i wpiszemy sobie Google, to no, mało jest jakby tych aplikacji odpowiedzialnych za same jakby odpowiedniki nawet aplikacji. Oczywiście mamy tutaj mapy, te Google Drive, Gmaila i tak dalej. To wszystko trzeba doinstalować. Tam jednak w Androidzie logujemy się jednym mailem, właściwie poza jeszcze jednokrotnym wpisaniem przy synchronizacji Google Chroma, to wszystko jest. No tutaj no, nawet szczerze powiedziawszy nie widzę Google Chroma, żebym mógł sobie go zainstalować, więc na razie z przeglądarki korzystam w taki sposób, że korzystam, ale nie mogę synchronizować danych ani niczego, więc to tak dziwnie, dziwnie po prostu. No ale to nie jest jakby wina tutaj po prostu, nie wiem, nie obwiniajmy tutaj telefonu czy systemu za to. To jest po prostu, no jakby inaczej trzeba na to wszystko spojrzeć i to jest kwestia właśnie jakby no przyzwyczajenia się. Pamiętam, że mówiłem bardzo często, że te kafelki, że one tam się zmieniają i tak dalej, że to jest takie trochę bez sensu. No muszę się uderzyć w pierś tutaj, bo jednak pod pewnym względem jest to w miarę funkcjonalne rzeczywiście. Jeżeli kafelek zrobimy sobie większy od Twittera i faktycznie mamy jakieś tam powiadomienia, one się nam pojawiają. Jeżeli przychodzi SMS, on się pojawia. Mamy nieodebrane połączenie, to jest zaznaczone, więc wszystkie rzeczy, które są jakby istotne, są pokazane i jest to po prostu, w Androidzie mamy pulpity w lewo, w prawo, tak dalej, tu mamy wszystko w postaci długiej listy i jest to po prostu do przyzwyczajenia się, nic więcej.
No i mamy aplikacje, które możemy sobie dodatkowo instalować i tak naprawdę po tych kilku dniach rzeczywiście no jest to kwestia do przyzwyczajenia. No ale teraz na przykład cofam się i tak, odpalałem się aplikacje chyba, które miałem ostatnio odpalone. Mogę się cofać, cofać, nie wiem, czy te aplikacje się teraz pozamykały? Tak, teraz się dopiero pozamykały, więc jakby z poziomu tego multitaskingu, jeżeli otworzę sobie, nie wiem, ok, to otworzę sobie pogodę, Twittera, łączność, to całkiem fajnie i szybko chodzi. Zobaczcie, że tu nie ma jakiegoś tam wielkiego problemu. Baterie, to wygląda całkiem nieźle i ok, teraz mamy ten multitasking, ale teraz tego nie mogę pozamykać, czyli żeby zamknąć wszystkie aplikacje, które chcę, chyba że jest jakoś mądrzejszy sposób na to, a ja tego po prostu nie wiem. Kwestia jest tego taka, że muszę po prostu miliard razy kliknąć wstecz i w tym momencie dopiero nam się to wszystko wyresetuje i teraz mam chyba to pozamykane. Ok, teraz mam wyczyszczone. Rozumiem, że tutaj konfiguracja jakby tego, że wybieram sobie Binga, to tutaj mogę sobie to wszystko jeszcze poustawiać w sensie przeglądarki, czy chcemy, żeby to była jakaś inna przeglądarka i tak dalej. Podejrzewam, że można to jakoś doinstalować i tak dalej, że nie muszę korzystać na siłę z Binga. Mam nadzieję przynajmniej, że mogę to jakoś to robić. Tu jakieś fajne przejście do skanowania kodów QR, to fajnie, że to od razu jest wbudowane. Aplikacje zewnętrzne to raz, co możemy sobie tutaj, na to możemy sobie pozwolić, to też bardzo fajne. No ale powiedzmy, że jeżeli przejdziemy sobie już do internetu, ok, mamy tutaj internet. Kwestia przyzwyczajenia, że pasek jest na dole, który pewno można zmienić, ale no nie wiem, nie rozumiem za bardzo tego, że tutaj nie mam żadnych podpowiedzi. Instalowałem jakieś słowniki. Czekajcie, bo tu się przełączam między tymi słownikami, ale gdzieś tu się wchodziło po prostu do tego głównego słownika. Nie wiem, to chyba musiałem tutaj w ustawieniach. Nie mam zainstalowaną jakieś tam te słowniki. One się instaluje, instaluje i później się w końcu nie instaluje, jakby nie doinstaluje się do końca. Więc tego też nie mogę za bardzo zrozumieć. Gdzieś tutaj to było. Lokalizacja, chyba tutaj, klawiatura. Tak, wymaga, klikałem tutaj ponów, to się, przygotowanie do pobierania, to się pobiera, pobiera i później się wysypuje. I tak naprawdę, nie wiem, była jakaś informacja odnośnie autouzupełniania danych. Kliknąłem, że ok, że chciałbym, żeby one się autouzupełniały, ale mimo wszystko jakoś to się nie pojawiło. Nie jest to jakoś tam super intuicyjne i pod tym względem to szkoda, szkoda jednak. Co tu więcej? Na pewno z tych takich jeszcze dodatkowych rzeczy, które mamy, ok, właśnie, to jest to Office. Mamy Office'a i to jakby bardzo fajne. Mamy jakiś tutaj dokument i teraz nie za bardzo rozumiem jedną rzecz, bo mamy tak, mamy tutaj dokument, nie wiem, I teraz wybieram sobie, to jest jakiś tam gotowy, ale powiedzmy tak, wybieram, bo ja nie wiem, czy dobrze to po prostu robię i to jest kwestia tego, że może tutaj no po prostu mógłbym się bardziej douczyć, ale wydaje mi się, że jakoś dziwnie to jest zrobione tak, bo zaznaczam sobie, nie wiem, odmianą i chciałbym zmienić jakby ten wyraz. No w Androidzie ok, jak kliknę dłużej, to mi się zaznacza jakby cały wyraz do kopiowania, tu nawet szybciej, więc to na plus. No ale w Androidzie mogę kliknąć w środek wyrazu, pojawia mi się ten kursor, mogę to przesunąć i jakby nie ma z tym problemu. A tutaj tak, pojawia mi się kopiuj, no to mogę sobie to skopiować, ale jeżeli chciałbym wejść w to i to zedytować, no bo tu mogę sobie coś wpisać, ok. Tu mi łączy znowu ten wyraz. Jak ja mam wejść do środka tego wyrazu z powrotem, żeby to móc zedytować? No za każdym razem, nie wiem, no jakoś nie jest to intuicyjne i szczerze powiedziawszy, nie wiem, tutaj są jakieś opcje od zmiany czcionek i tak dalej, czy tutaj, nie wiem, wyszukiwanie jakichś tam konkretnych elementów, no ale to nie jest intuicyjne i dziwię się, że to właśnie tak wygląda. Ok, tu mogę sobie zrobić pastę i mi się wkleja to, co sobie zaznaczyłem wcześniej. Klawiatura jest fajna, bo jest no, taka nietypowa, nie korzystałem nigdy z takiej, więc pod tym względem jakby naprawdę ok. Fajny jest też ten pasek, że on się tak wysuwa, on się później chowa. Nie ma jakby z tym problemu, tu możemy sobie, a przepraszam, tu możemy sobie rzeczywiście później zmienić ten dzwonek. To wszystko fajnie działa, a troszkę nie za bardzo ten edytor tekstu. No zobaczymy, no najbliższe kilka dni będę mocno i intensywnie testował to urządzenie. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Wiem, że czekacie na porównanie z S5, z Note'em 3 i tak dalej. No właśnie, widzicie? Jest gotowe do pobrania. No to pobierz. Robię pobierz. Nie wiem, czy to się pobierze w końcu, czy nie. Bo tutaj nawet nie ma jakby żadnego znaczka, żeby to się pobrało. Dodatkowo no, będą te wszystkie porównania, tak jak obiecałem, jeszcze powinno być jutro, późno wieczorem, powinno być jeszcze kolejna część porównania, więc pod tym względem zainstaluj. O, ponowne uruchamianie, czyli teraz urządzenie nagle się... Do widzenia. Teraz nagle urządzenie udało się zainstalować. Wcześniej robiłem też tak wielokrotnie i nie było żadnego odzewu. No dobra, zobaczymy, mam nadzieję, że po prostu będzie lepiej ten słownik teraz wyglądał. No i tyle. To są moje jakby pierwsze wrażenia. Póki co jestem zadowolony naprawdę. Bateria w miarę przyzwoicie. Troszeczkę nawet chyba jakby to bardziej ekonomicznie wychodzi niż w Androidzie. No zobaczymy, bo tutaj nie mam jakoś super wielce aplikacji na razie poinstalowanych. Ładnie podświetlony ten przycisk. Dajcie znać, co myślicie. Czekam na wasze informacje, na wasze komentarze. Pozdrawiam. Cześć.